A więc cześć, witam was w kolejnym odcinku. Już jak wam mówię, odcinek zagramy z bardzo dobrym graczem. I co, nie pozostaje nic innego, tylko zaprosić was do oglądania. Jeśli odcinek się wam spodobał, zostawić subika i łapkę w górę. A my co? Lecimy. Ojej, nie. Są netem się to trzeba, widzowie. Cześć, ja go wyciszonego.
Wyciszonego.
Jak tam życie?
Jak tam życie?
What?
Jak tam życie?
Jak tam życie?
Ej, dobrze grasz w Fortnite'a?
Ej, dobrze grasz w Fortnite'a?
Halo, ty żyjesz?
Halo, ty żyjesz?
Słuchaj, tu jest gość, musisz go zabić.
Słuchaj, to jest gość, musisz go zabić.
O, on mnie zabije.
O, on mnie zabije.
Hel.
White, white, white.
Hell.
Zabij go.
Zabij go.
Wo ist der?
Wierzę w siebie.
Wierzę w siebie.
Pomóż mi.
Pomóż mi.
Jezu, widzowie, ale to zarobisty odcinek.
Jezu, widzowie, ale to jest zarobisty odcinek.
Dawaj.
Dawaj.
Zabij go.
Zabij go.
Zabijesz go?
Zabijesz go?
No, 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 no.
Ej, stary, zostaw mi RPG.
Ej, stary, zostaw mi RPG.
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 Patrzcie, widzowie, zabrał mi RPG.
Patrzcie, widzowie, zabrał mi RPG.
O, nie, skrzynki nie mam.
O nie, skrzynki nie mam.
Jaki masz lód?
Jaki masz lód?
Halo?
Halo?
Bro.
Bro.
Gdzie się nazywa?
Co
Co ty robisz?
ty robisz?
Chodź.
Chodź.
Chodź tu.
Chodź tu.
Czekaj.
Czekaj.
Gdzie idziesz?
Gdzie idziesz?
No i patrzcie, widzowie, poszedł.
No i patrzcie, widzowie, poszedł.
Musiałem na flesze.
Musiałem na splesze.
Mordo. Nie, co ty robisz?
Mordo. Nie, co ty robisz?
Ile masz ammo?
Ile masz ammo?
Tak. Tak. Odzywasz się coś?
Odzywasz się coś?
Halo.
Halo?
Hallo?
Halo.
Halo?
Przesuń się, stary.
Przesuń się, stary.
Hallo?
Halo.
Halo?
Hallo?
Halo.
Halo?
Hallo?
Halo.
Halo?
Hallo?
Halo.
Halo?
Hallo?
<laughs> Jest, widzowie.
Jest, widzowie.
Lappen.
Wiesz, kto to Mongraal?
Wiesz, kto to Mongraal?
O, dostałem prawie snajper.
O, dostałem prawie snajper.
Help.
Help.
Kill.
Kill.
Dawaj, stary, wierzę w ciebie.
Dawaj, stary, wierzę w ciebie.
Prostym jesteś.
Prostym jesteś.
Nie jednak, czyli jednak nie.
Jednak, czyli jednak nie.
Czyli muszę sam załatwić sprawę.
Czyli muszę sam załatwić sprawę.
No.
No.
W taki sposób.
W taki sposób.
Ech. Ech. Kurczę, widzowie, wyszedł. Ucz, czy snajperka? Ej, widzowie, wyczajcie, że ja tego nigdy nie miałem? Zniży dla mnie, widzowie. Kurczę. Czemu on wyszedł? No nic, widzowie, trzeba będzie dokończyć tą grę. Nie. Czemu on wyszedł? No, przynajmniej trochę. Przynajmniej trochę z nim pograłem. Stary się tak zdenerwował. Ale nie wiem, o co mu chodziło, uratowałem go.
Dobra, widzowie, kolejna strefa. Będzie gdzieś tutaj. Czyli musimy iść tam, widzowie. Kurczę, widzowie, ja w ogóle tej snajpy jeszcze nigdy nie miałem. Kurczę. No nic, widzowie. Nic niż dla mnie w komentarzach. Trafię to? Jakbym to trafił, to... Kurczę, widzowie. Idziemy piaskiem. Wiem, gdzie jest kolejna strefa. Nie myliłem się. Nie myliłem się. O, widzowie, patrzcie. Kurczę, widzowie, jak oni tu nie przyjadą. O. Czyli to jednak bardzo prawdopodobne. Pewno chyba myślę, że przyjadą, widzowie. No niestety, widzowie. Mam nadzieję, że chociaż odcinek się wam spodobał. Widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku już jutro. Trzymajcie się. Siema. Sorry, widzowie, że taki krótki odcinek, ale wiecie. Jutro szkoła. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Elo.